Hej ludzie, to będzie film em, znowu jak zmieniam klatkę mojej papugi i e, to będzie z moją siostrą, więc razem będziemy nam zmieniać.
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name. Grass green and so alive. Life is happy, but it's so insane. We must merely make a strive. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a whirl. Savannah, lions gonna come.
Dobra, teraz ją włożymy tutaj, znaczy ja ją włożę. Chodź, puszczaj. Ale kochana. Dobra, niech ona sama wyjdzie. Nie mam sił. Ale piękna, idź tam. Ale syczka, kochana, nie chcę puścić. Idź tu. Dzwonki. Ale, ale śliczna. No idź, idź, kochanie, piękne, to zamknę. Ale słodka to będą twoje warzywa. Słodziusia moja piękna. Oj. No do jedzenia. Suczka kochana, nie, nie jemy teraz. Ale cudowna. Chodź, kochana. Ale piękna.
Ale biedny.
Ona będzie stąd wychodzić tak potem.
I stąd może wychodzić, idzie tak. Tu ma piasek, tam patyk taki, tam prosto jest. Um, tu na dole jeszcze ten taki. Ja mam właśnie te patyki z Amazona. Takie są krótkie.
Ale kura, patrz jak ona trzyma, ona je prosto.
Ale ona jest głodna bardzo, bo ona nie jadła.
Ale piękna.
No to ma takie, takie coś, tam właśnie dałam ten papier taki, żeby jeść jakoś ścierało te paznokcie trochę. To idzie tak, idzie tam do góry i ma tak łatwo do tego. Um, tu jest właśnie jedzenie, a tu taka drabina fajna idzie tak do góry i może stąd wychodzić chyba, ale chyba tak. E, tu taka właśnie kolba, tam taki dzwonek, tam będzie na jedzenie. E, na, I tu też takie jest, i taka, dałam tego dzwonka tak do tego, nie wiedziałam, gdzie mam gdzie dać, tu taki dzwonek jest taki i tam też jest. I to, no, to jest właśnie w sumie tyle. A tam jest jeszcze woda i to jest taka, no, nie wiem jak to się nazywa, ale właśnie tu jest takie coś, tu jest woda. I no kochana je, ale to byłoby tyle chyba. Ale potem pokażę, jak tu sobie siedzi. Ale jak sobie zje. Przetestuję, jak ona siedzi na tym, ale i na tym, bo wiecie, ona nie jadła w ogóle. Ale biedna ją biorę od jedzenia. <gasps> Ale kochana!
Piękna.
Idź tam. Ale piękna.
Nie chciała iść dalej.
Słodka. Ona krzyknęła, ona się wkurzyła, bo ona... Chodź tutaj. I ona siedzi na tym. Ona sobie siada na... Ona się ona jest taka piękna. Ona nie chce na tym. Ona jeszcze nie przy... Ona do tego idzie. Kochana. A wtedy jak zmieniałam, to też szła do tego. Ale kochana. Zobaczcie na to. Zobaczcie teraz kolbę jest tej drabiny. Zobaczcie, gdzie ona siedzi na tym. Ale kochana!
No.
Zobaczcie, dałam ją tutaj.
Kochanie.
I sobie siedzi kochana. O, idzie. A zobacz tam, skarbunciu. Idź tam, kochanie. A tutaj? Debilko powiem. Zobaczcie, ona tak je bardzo dużo te, to proso, tą kolbę jadła, to też jadła, jedzenie zwykłe. I teraz sobie ogórka.